Siema, siema, z tej strony Karol5x. Dzisiaj, moi drodzy, gramy w Burgirkiem. Przywitaj się.
Cześć.
Gramy dzisiaj w rzadkości broni. I widzowie, dzisiaj, moi drodzy, jeśli robimy jednego fraga, no to będziemy mieć lepszą broń. Chyba już było to kiedyś na kanale, więc nie muszę mówić. Zostawcie subskrypcję, zostawcie lajka i jaki komentarz mają Burgierek napisać?
Co jecie, jedliście lub będziecie jeść?
No więc dobra, a my przechodzimy, wejdźcie na Instagrama, Karol5x YouTube, wszystkie linki w opisie i Discorda, a my bez przedłużania zaczynamy. Dobra widzowie, lecimy.
Na co miejscówkę to nie.
Straż jedzie. Jak widzicie, mój poziom w Fortnite nie jest jakoś superowy, bo
Ja też nie jest mój taki superowy, dlatego że mało gram. Patrz, jaka mgła!
No,
Burza piaskowa. Ale ja widziałem akurat ten event, jak ten rycerz na górze Olimpu wali tym mieczem.
Ja nie widziałem, bo ja mało gram bardzo w Fortnite, bo się zajmuję innymi <laughs> rzeczami. A nie mam też trochę czasu.
Czekaj, to jest tkanie ognia? To jest tkanie ognia?
Co?
To jest tkanie ognia czy czego?
Chyba nie.
O, leci ktoś, leci ktoś.
Mamy.
Dwie osoby lecą. To jeden frag ty, jeden frag ja.
No. No chyba szar.
Dobra, szukamy szary. Szary nie mogą wypaść z tego. Skrzynek chyba.
No wiem.
Impulsy, impulsy do uciekania jakby w razie czego.
Też mam.
Dobra, ktoś tutaj przyleciał.
Ja na razie biorę sobie tą niebieską, zieloną, bo mogę, jeśli nie znajdę szarej.
Ale nie możesz jej używać.
No właśnie wiem. O, mam szarą. I to nawet dwie szare, więc biorę je.
Ktoś tu ciągle leci. Czekaj, czekaj, czy tam był gracz? Nie, wydawało mi się.
Nie wiem, jakby czuję, że ktoś tu chodzi, ale nie wiem.
Nie no, ktoś tu jest, bo ktoś tu leciał.
No wiem! Tylko gdzie to?
Musimy. Ktoś niszczy? Chyba.
Co?
Słyszę dźwięki niszczenia. To ty niszczysz?
Dobra, też słyszałem strzelanie. Słyszałem strzelanie.
Mała potka.
Dobra, czekaj. A jakby ktoś tu był, ale go nie ma. Czekaj, leci ktoś, leci ktoś. Słyszę jakby. Znaczy mam modulację.
Tak. Tam patrz.
Tam jest launchpad.
Jest tutaj ktoś!
Jest, widzę, widzę kroki.
Ja też. Wróćmy, widzowie, lecimy!
Ja zginę.
To ja go zabiję. O kurde! Dobra, dead, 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 dead.
Dobrze, ja niestety nie mogę jeszcze go.
<gasps> Koronkę miał!
Koronkę miał?
Mogę?
No możesz.
Dobra, bierzemy teraz zieloną, ta?
No ty bierzesz zieloną, ja nie mogę.
Czy ty nie możesz, no wiem. Bierz sobie wszystko, tutaj jest tylko. A kiedy my dojdziemy, widzowie, do. Kolejny jest tutaj, tu masz chłopa!
Co ty robisz? Ja go zabiję.
Tu masz chłopa, uważaj, bo zginę! Mam 10 HP, kurde! Ja uciekam, bo ja mam 10 HP. Muszę się uleczyć.
Jest!
<clears throat> Zabiłeś?
Tak.
Super. Kurde, ja mam 10 HP, chłopie.
22 HP.
10 HP to naprawdę mało, widzowie. O kurde. Dobra, teraz mogę sobie wyłożyć, wywalić te bronie. Mogę sobie wziąć jakąś zieloną. Mam tutaj zieloną.
Dobra, poczekaj, chodź, mam tutaj. Znaczy, wiem gdzie. Znam to miejsce. Kurde, tutaj wezmę to.
Ja muszę się uleczyć, bo ja, chłopie, mam 50 HP, a to dla mnie, no to mało. Czy dużo, ale.
O, lepsza pompa, taka ten, ta nowa.
Mam tutaj bandaże.
Chodź tutaj. Nie, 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 nie chodź, nie chodź.
A co, ktoś tam jest?
Nie.
A co?
Kurde.
No widzowie, na razie jest dobrze. Myślę, że było takie trochę.
Na razie jest słabo.
No dobra. Dobrze, Burgirek, mówisz. Na razie jest słabo. O, apteczkę mam, to super. Ja mam na razie jedną szarą broń.
No super.
O, dwie, ale to. Znaczy niebieskie, jakby zielone, Boże. Jestem daltonistą chyba, nie wiem.
Ty, patrzcie, patrz! Myślałem, że to nie działa, a to normalnie skacze po tym.
No wiem, wiem, wiem. Dobra, widzowie, nie będziemy was zanudzać, więc widzimy się przy fragu kolejnym.
Dobra, tutaj mamy.
Dobra, dobra, włączam, dobra, widzowie, jesteśmy, jesteśmy, kurde.
I zabiłem. Jeszcze jeden, zabij go.
Dobra. Gdzieś tu jeden jeszcze jest, poczekaj.
Dobra, mam teraz ten.
Niebieskie. Tu mam jeszcze jednego, poczekaj, gdzie to on jest?
Niebieski.
Jeszcze jeden gdzieś tu jest.
On jest tu, ale ja go nie chcę zabijać.
Czemu?
No, będę miał ten, bronię.
Poczekaj, ja muszę sobie go zabić, bo.
Dobra, to ty go zabij, ja lecę szukać innych broni. Te wywalam.
Czyli ty niebieską bierzesz?
No tak, teraz mam niebieskie.
Dobra, ja też mam niebieskie.
Alam.
Chwilę. Nie, ja mam teraz ten, epickie. Bo ja mam 3 fragi.
O kurde. No, chłopie. Nie przegoniłeś w tych...
Nie, teraz epickie mam na razie. Dobra, mam chłopa, ale nie chcę go zabijać.
Burgirek mnie przegonił.
Chodź, to jest chłop.
Burgirek mnie przegonił. Oj ty, Burgirek! Co mi...
Nie chcę go zabijać.
A ja właśnie chcę, poczekaj, ja muszę go właśnie zabić.
Zabiłem go.
No to masz teraz mityczne.
Nie, teraz będę mieć mityczne. Teraz mam mityczne.
O, super, kurde.
Kur.
Burgirek, mnie przeganiasz jak nie wiem co. Widzowie, ja dopiero mam niebieskie. A on już ma mityczne, on to wygra.
Ej, ale teraz jest najgorsze, no bo legendarny to jest najgorsze. Tutaj jest jakiś mityk? Jest tutaj...
Nie wiem.
Nie, jest kusza jedyna.
No.
Kurde. Ty czekaj, coś tam jest? Jest coś tam. Co to? Mityk. Znowu kusza.
Dobra, widzowie, zaraz się widzimy. Bo jak znajdziemy kogoś, bo no. Nie będziemy was zanudzać w tym filmiczku, więc lecimy i znajdziemy zaraz kogoś, to się widzimy. Widzowie, bitka!
No hita to niszczy.
To to.
Bijesz się?
A kto to niszczył?
Na hita ta kusza niszczy. Ej, a co jak teraz zrobię fraga?
No to... Wygrywasz odcinek.
Nie, no to po prostu gram dalej mitykami.
Ale jak już zrobisz... Nie, po prostu wygrywasz odcinek. Burgirek wygra, myślę, że ten odcinek, bo jest... Widzowie, jest za dobry.
Tam są gracze.
No wiem, ale ja może ich zabiję, bo ja potrzebuję trochę więcej.
Ale oni już pojechali.
No wiem. Polecę do nich, w razie czego będę potrzebował pomocy, ale na razie mam tu osobę, kurde, mam tu chłopa!
Jak ja mam dwa
110? 107 znaczy się. Dobra, dead!
Dobrze.
Czym teraz gram? Poczekaj, czym teraz gram? Epickim.
Czekaj, ja może teraz zniszczę.
Teraz epickim czy czym?
Bo będziemy mieli obaj dyntkę.
O chłopie, teraz epickim gram, co nie?
A ty włączyłeś nagrywanie?
No. Co? Ej, Burgirek się widzowie nie odzywa.
Mam złą sytuację. Potrzebuję pomocy.
Dobra, poczekaj, lecę, zabiję go od tyłu.
Potrzebuję pomocy, mega pomocy.
Poczekaj, bo ja na razie właśnie złamałem regulamin, ale muszę ci pomóc, więc...
No nie no, zginę.
No ja też zginę. Dobra, widzowie, dead jestem. Dobra, Burgirek, błagam cię.
Oni wszyscy kolapsują. Nie przemyślałem tego, jestem głupi.
No. No, chłopie. Masz mocno.
Kolapsują.
Kolapsują mnie.
No, super. Dobra, widzowie, gramy sobie w boksiki. Tak teraz po prostu, żebyście mieli chwilę. Pewnie burgierek mnie będzie zabijał. No, ale dobra.
Będę ci robić oro.
No, kurde, chłopie. Ty mnie zabijesz, mordeczko. Chłopie, ja w boksy jestem do dupy.
Do pupci?
Do dupki, no.
Do pala?
To jestem do dupy w te boksy, kurde. Naprawdę powiem wam, że... No, burgierku! Burgierku, ty mnie od tyłu nie bierz. Bo właśnie zginę zaraz.
O, to fajnie.
No, dla ciebie tak. Czekaj, burgierku, mój drogi. Bo ja tutaj, chłopie, nie wiem. Chłopie, o kur...
O kurde!
O! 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 O!
<laughs> Dwaj NPC grają w...
O! O! I zginąłem. No, ja pierniczę, o!
Dwaj NPC grają. Dwaj NPC grają w boty.
Jeszcze chłop nie emotkuje, no co za kurde, nie wiem. Nie emot...
Dwaj NPC grają w boty.
Ten co emotkuje, to kurde nie wiem.
No ja jestem toxic. Nigdy ze mną nie grajcie, bo ja jestem toxic player.
No ja mogę być zaraz toxic.
Ja gram tylko Edgarem.
Ja ci zaraz dam toxic, kurde player.
Nie no żart. Nie no żart. Nie lubię Edgara. To nie tak, że w Brawl Stars mam na nim taką rangę. To nie tak, że mam na Edgarze 26. rangę w Brawl Stars.
O kurde. Chłopie. W ogóle widzowie, chcecie Brawl Stars? Chcecie?
To piszcie w komentarzach, to wpiszcie w komentarzach po prostu Brawl Stars. Jak chcecie.
Tak, i jeśli będzie dużo Brawl Stars, to będzie Brawl Stars. Filmik z Brawl Stars. Jak...
Ty, ale to ty mnie od tyłu bierzesz.
Co?
Mordzia.
Sigma Alex, kurde.
Sigma Alex?
Sigma Alex!
Kurde, ja to zgrypała.
Uhuhu, brawo! Dobra, widzowie, teraz trzeba go napaść. Teraz trzeba go napieść. Trzeba go teraz napaść i... Nie wiem, jak to zrobię, ale...
No tak.
Pewnie zginę!
Okej. Dobra, dla ułatwienia gram teraz tylko pompą.
No. Dawaj.
I tak i tak cię pokonam. I tak.
No, pewnie.
Ale w sumie dzień obchodzi nawet pompą. A ty tutaj. Do kolegi się tu nie spodziewałem. To ty wyszedłeś.
Co ja robię? Co ja robię?
Dostałem przez ścianę. Ja mam cheaty. Ja cheatuję. Przez ściany dostałeś.
Ty cheaterze, kur... Chciałem ci takiego... No Jezu święty!
Dobra, dobra, może teraz tylko zagram karabinem. No bo nie lubię grać karabinem. Lepsza jest dla mnie pompa.
Widzowie, ja nie wiem, ja zaraz z nim zwariuję po prostu. Ciągle mnie tylko zabije. Burgierek, ile ty na H grasz w Fortnite'a, kurde?
Może. Co? Ile mam godzin w Fortnite? Chyba ponad 10 tysięcy.
To robię ci Kongo, Kongo, Kongo i obrobbo.
O ty śmieciu, nie kilofuj mnie. Jakby coś to na żarty.
Nie no, spoko, spoko.
Kilofuję cię.
Spoko, śmieciu. <laughs> Nie no, żartuję. Nie no, żart. Jak to coś, to też żart.
Dawaj, kilofuję cię.
No, to ci się nie uda.
O kurde, nie kilofuję cię.
No nie kilofujesz mnie raczej. Mordeczko, Kongo, Kongo, zrobię... Konga, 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 kurde, Konga, Konga.
Siema, Eniu.
Nie no. Mówiłem, że nie lubię grać ty karabinem.
Tak, no, Karolek też toksik.
Dobra, teraz Paweł Sigma wleci. Paweł Sigma.
Burgierek. Oj, Burgierek. A w sumie znają twoje.
Teraz ja będę jak grać Edgara. Wlecę ci na głowę i normalnie cię orła.
Chłopie, ja tutaj sobie emotkuję siebie. Samego Burgierek już chyba znają twoje imię, więc możesz mówić.
Pawełek!
Pawełek, a ja Karoleczek.
A co ty odwalasz?
Boże, Burgiereczek, Burgiereczek, mój drogi, Burgiereczek. Słuchaj.
A cześć! Kolega!
Cześć!
Jeszcze kolega! Kolega!
Kolego, gdzie ty jesteś?
O, kolega!
Kolego kochany.
Kolega!
No kolega, taki fajny, widzisz, zabiję cię zaraz.
Super kolega! Super kolega!
Taki fajny kolega, że zaraz cię zabiję. Uuu, ginę, ginę. Sobie tu, obsram sobie mamutu. Co?
Tak? Ma...
Co ja gadam w ogóle? Głupoty odwalam i od tego YouTube'a, kurde! Widzowie, co ja widzę?
Zginie Janki, ja jestem łeb.
Brawo.
Gda, gdi, gda, gda, go.
No kurde, takie kidosowe trendy to są po prostu... Znaczy one nie są kidosowe.
Dobra,
No to dage, dige, dage, do, nawet fajne.
teraz gram jak typowy ten, jak on się nazywał ten, jak typowy taki Oskarek.
Dobra, dawaj, Oskarek. Bo mamy takiego kolegę w klasie, co tylko... Ty kurde, ty snajper Oskarek, Oskarek ty!
I jeszcze na koniec.
No on tak robi. Tylko Oskarek chyba greedy nie ma. Bo go nie...
Nie wiem w sumie. Ale widzowie, teraz ostatnia runda na tym odcinku będzie ostateczna. Kto?
Dobra, zagramy 10 rund.
Nie, już ostatnia. Ten film będzie
Ale no, brakuje mało do 10 rund.
A ile?
Dwie rundy, trzy.
Dobra, widzowie, będziecie mieć długi odcinek, już to walę. Robić Konga. A przyszedł robić Konga, Konga, patrz.
<laughs> Jaki Karol?
Uuu, Konga, Konga. O. Widzisz, normalnie wszystko tutaj zabudowałem i zarąbiście.
Jakieś zabudowałem.
Klik, klik. Klik, klik! Klik, klik!
Kliknijcie.
Ja pierniczę, zamiast pistoletu użyłem rybki.
<laughs> Ej, no ty jadłeś rybkę, ja tak mówię, co ty robisz?
<laughs> No, chłopie, no serio, jakby ja zamiast pistoletu użyłem rybki.
Dobra.
Patrzymy koło siebie. Oskarek, Oskarek.
O, cześć Karolek.
Chcecie, ej, jak chcecie filmiczek, na przykład piszcie, czy chcecie filmik o Bambiczku, że gramy z Bambikiem.
Że <laughs> gramy z Goldem.
Albo że gramy...
Ja mam platynkę 2 na tym, na rankingowych.
O, mam pomysł. Ej, Burgirek, mam pomysł na odcinek. Zgłoście się na moim Discordzie, Karol5x Team link w opisie. I ja tam robię taki kanał filmiki z widzami i będziemy nagrywać filmiki z widzami. Co wy na to? Co ty na to, Burgirek?
To też mi tak nie rób nawet. Bo wiesz, jak to się skończy, o tak. Laser, dancing?
Zobaczymy. Możecie pisać na moim Discordzie. I zobaczymy, może się uda właśnie zebrać jakąś osobę, która będzie z nami na odcinku. Ale piszcie właśnie też odcinek, czy chcecie w Brawl Stars, czyli pisać po prostu Brawl Stars. No tam już macie.
Dobra, dawaj. Dobra, dawaj.
Ostatnia runda.
Przedostatnia, okej.
No dobra, dawajcie widzowie. Damy Burgirkowi jeszcze jedną rundkę. Och mi ty chłopie, chciałem skoczyć, a ty mnie... O kurde.
<laughs>
O majko, jestem bambiczko, bambiczko jestem, bambiczko, bambiczko. Aha, aha, ale ty jesteś kurde tutaj. <gasps> Głowę strzelić! O! O kurde, myślałem, że zabiliśmy.
Dobra, ostatnia runda. Dobra, teraz runda o wszystko.
O wszystko, o fałdolce.
Nie, nie o fałdolce, o wszystko.
Uwaga widzowie, macie teraz super muzyczkę w tle i teraz się Karolek 5X skupia, więc nic nie gada. Teraz się skupiamy wszyscy.
Jak wygrasz, to po prostu jest remis. Masz tyle samo punktów, co ja.
Kongo, Kongo, Nie? Kongo, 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 Kongo.
Co ty robisz?
Dobra, czekaj, bo ja się nie będę odzywał trochę. Się cały pocę. Ja się chłopie pocę.
Ej, ja też się mega stresuję.
Ja się chłopie nie żartuję, nie pocę się, widzowie. Ale
Ja się pocę.
ty jest spoceńcu w ogóle.
Bo to jest gra o wszystko. Ja z tobą wygrywam, ale ty wciąż możesz wygrać. Ojojoj, kolego.
O, nie wiem, gdzie jesteś.
Mam leciutkie tarapaty.
Uuu, dobra.
Mam leciutkie tarapaty.
No to dobrze Kongo zrobione. Więc. Uuu. Zgrało wszystko, widzowie! Uuu, dostał?
Dostałem lufę.
No, dostałeś. Co wie? Robimy Kongo, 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 Konga, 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 Konga. Uuu, dobra, ginę, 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 ginę. A. Ja jestem na hita, chłopie.
Nie.
O! Ale mi headshota strzelił.
Ja mam HP. Wiesz, ile miałem HP? 20.
O chłopie, kurde. By było blisko, ale widzowie, no niestety przegrałem. Myślę, że wam się ten odcinek podobał. Możecie zostawić subika, możecie zostawić lajka.
Pozdrawiam was. Bardzo was kocham, a teraz patrz. Karol, zabuduj się w boksie, wam pokażę klipa. Zabuduj się i nic nie rób.
Dobra. I widzowie, możecie wbić na Karol5x Team, czyli Discorda. I tam zrobię kanał, filmiki z
Jeszcze raz zabuduj się, teraz zabuduj górę.
odcinki z widzami. Tam będziecie mogli pisać. Zrobimy rekrutację i no. Wylosuję po prostu jedną osobę na kole fortuny, więc będzie pewnie odcinek. I no, widzowie, myślę, że do następnego możecie wbić na Instagrama, bo tam są fajne fotki. Oczywiście bez twarzy. Ale widzowie, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeśli chcecie Brawl Stars, to napiszcie Brawl Stars, a do następnego.
A ja na pożegnanie wam tańczę. Ty wyszedłeś?
Nie, nie wyszedłem.
To ja na pożegnanie wam tańczę pingwinka.
Uwaga.
Pa, pa.